Scena plastyczna K U L i Galeria Sztuki tejże sceny to jeden organizm. Organizm, który daje mi taką szansę, by te refleksje, które dzielę się z nimi i mam, istnieją w teatrze, w jakiś sposób znalazły swoje odbicie także w galerii. Galeria to są wspaniałe nazwiska, duża wrażliwość artystów i to są ci, którzy także mnie inspirują do tego, co mam tworzyć. Przyznaję się do tego głośno, ale to jest dla mnie bardzo ważne. I rzeczywiście przez ten okres, który minął, miałem najwspanialsze i najciekawsze postacie, najciekawszą sztukę. I z tą sztuką chciałem się tutaj podzielić przy tym jubileuszu, żeby Państwo po prostu dostrzegli, jakie to jest istotne dla tej galerii obecność tych twórców. Relacja z wernisażu wystawy jubileuszowej z okazji trzydziestopięciolecia Galerii Sztuki Sceny Plastycznej K U L będzie do obejrzenia na naszej stronie scena plastyczna kropka p l w dniu osiemnastego grudnia w sobotę o godzinie osiemnastej. Wystawa będzie czynna przez trzy miesiące. Godziny otwarcia proszę śledzić na naszej stronie.
Wybierz kierunek lubelskie.